Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Czemu narcyz cię odrzucił? Czemu narcyz cię opuścił? Czemu cię zostawił i wybrał kogoś innego? Powodem takiego postępowania narcyza jest jego zaburzenie. Dla narcyza nie jesteś już dłużej użyteczny, przydatny. W jego oczach nie jesteś już atrakcyjny. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie może być usatysfakcjonowany. Nie może być zadowolony. Bardzo łatwo i szybko się nudzi. Tak więc niezależnie od tego, jak bardzo jesteś atrakcyjny, jaki jesteś użyteczny, pomocny, jaki byłeś dla niego na początku, w pewnym momencie wszystko się zmienia. Narcyz najczęściej wie od samego początku, że kiedyś to się skończy. Narcyz już miał wcześniejsze związki. Związki, które zawsze kończyły się tak samo. Związki, które kończyły się w ten sam sposób. Na pewnym etapie ludzie, źródła zasilania narcyza, zaczynają się orientować, przypuszczać, podejrzewać. Zaczynają demaskować narcyza. Zaczynają być świadomi kłamstw, zdrad, manipulacji. Ludzie zaczynają uświadamiać sobie, o co tak naprawdę chodzi narcyzowi. Wtedy robią krok do tyłu. Wtedy przestają dawać narcyzowi takiej uwagi. Przestają dawać narcyzowi takiego zasilania, jakiego potrzebuje. A to dla niego duży cios. To dla narcyza duża strata. To najczęściej rana na jego kruchym ego.
Wtedy narcyz czuje się bezwartościowy, nic nieznaczący, nieistotny. To niszczy fałszywy wizerunek, fałszywą tożsamość, którą narcyz stworzył, by chronić siebie, by chronić swoje ego. Kiedy nie zachowujesz się już tak samo, kiedy wasze rozmowy, kontakty, interakcje nie są już takie jak dawniej, to pokazuje, że narcyz był problemem. Już dłużej nie chcesz dawać mu takiej ilości uwagi. Już nie ma takiej sympatii. Kiedyś miałeś inne uczucia, inne nastawienie. Ale się zmieniło, ponieważ narcyz cię nie szanował. Krytykował cię, obrażał, porównywał, wyśmiewał i zawstydzał. Narcyz doprowadził do tego, że nie jest już dla ciebie taki atrakcyjny. Doprowadził do tego swoimi dysfunkcyjnymi, niedojrzałymi, toksycznymi, patologicznymi zachowaniami. Oczywiście narcyz nie zastanowi się nad sobą. Jest niezdolny do autorefleksji. Nie zaakceptuje tego, że sam jest problemem. Nie uświadomi sobie, że sam wywołał problem. W głębi narcyz już wie, że ma problem, dlatego stworzył fałszywą tożsamość, która ma za zadanie być wszystkim tym, czym narcyz nie jest. Fałszywa tożsamość jest wszystkim tym, czym narcyz chciałby być, kim chciałby się stać. Kiedy mówisz o czymś niewygodnym, zadajesz pytania, może dochodzi do kłótni, do konfrontacji, to masz do czynienia z fałszywą tożsamością. Wtedy masz do czynienia z kimś, kto wierzy, że nie może zrobić niczego złego. Wtedy masz do czynienia z kimś, kto wierzy w to, że jest idealny, że jest perfekcyjny, że jest nieomylny, że jest wspaniały i najlepszy. Niezależnie od tego, co powiesz, niezależnie od tego, jak to powiesz, narcyz nie uświadomi sobie tego, że popełnił błąd. Narcyz musi odpierać wszelkie zarzuty. Musi zaprzeczać wszelkiej krytyce. Musi zaprzeczać wszelkim oskarżeniom.
Narcyz musi przerzucać winę i odpowiedzialność na ciebie. Musi projektować na ciebie swoje niepewności, swoje problemy. Musi stosować manipulację, gaslighting, tak byś uwierzył, że nigdy czegoś nie zrobił. Byś uwierzył, że nigdy czegoś nie powiedział. Jest to wszystko zaprojektowane tak, by narcyz mógł chronić fałszywą tożsamość. Ma to na celu ochronę jego wizerunku, jego reputacji, jego ego. To jedyna rzecz, która liczy się dla narcyza. To, jak inni go postrzegają. Dzieje się tak, ponieważ to, jak postrzegają narcyza inni ludzie, wpływa na to, jak sam siebie postrzega. Właśnie dlatego narcyz cię odrzucił, by uchronić swój wizerunek, by chronić fałszywą tożsamość. Mógł cię przekonać, że mu na tobie zależy. Lecz gdy zaczynasz zauważać, jak maska opada, zaczynasz zauważać coraz więcej nieprawidłowości, to wtedy narcyz zwraca się przeciwko tobie. Wtedy zacznie ci wytykać twoje błędy i niepowodzenia. Wtedy będzie wskazywać na twoje wady, na twoje niedoskonałości, czy to prawdziwe, czy urojone. Narcyz będzie cię oczerniać, tak by wszyscy inni widzieli cię w taki sposób, w jaki on cię widzi. Narcyz nie szanuje nawet samego siebie. Wyzbył się własnej tożsamości dawno temu. Zależy mu tylko na fałszywej tożsamości, na wizerunku, który stworzył, by zastąpić wadliwą, niewystarczająco dobrą osobą, którą dawniej był. Narcyz będzie walczyć o swoją fałszywą tożsamość. Rozpęta z tego powodu wojnę. Zrobi wszystko, co może, wszystko, co musi, by chronić swój wielkościowy, wspaniały wizerunek, swoje wybujałe ego. Fałszywa tożsamość jest wszystkim tym, czym narcyz chciałby się stać. Jest to równocześnie jedyny fragment siebie, jaki mu pozostał.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.